Hej, witam Was w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie po tytule, udaję, że jestem Vogue Beauty Secrets. Bo do prawdziwego pewnie się nigdy nie dostanę. <laughs> Zwłaszcza, że oni raczej biorą faktycznie gwiazdy, a nie influencerów, więc taka moja forma pokazania po prostu mojej makijażowej rutyny, bo chciałam coś takiego nagrać, a stwierdziłam, że bardzo lubię filmy Vogue'a, więc czemu by nie nagrać czegoś podobnego? Zwłaszcza, że takie coś było kiedyś popularne. Ale no, już bez zbędnego przedłużenia pokażę Wam mój makijaż. No i wiem ogólnie, że oni zawsze zaczynają też od pielęgnacji, ale ja po prostu nie miałam jak tego nagrać, bo u mnie w łazience ani telefonu postawić, a dźwięk to byłby tragiczny i bym musiała pewnie robić jakiś voice-over czy coś, ale i tak moim zdaniem pielęgnacja jest kurde tak personalna i dopasowana do każdego, że nie ma sensu tego nagrywać, a ja zaczynam zawsze od zagruntowania powieki korektorem. Mam multitasker w odcieniu chyba tym no 0,20. I po prostu wszystko sobie wklepuję teraz gąbeczką. Teraz daję sobie beżowy cień pod łuk brwiowy. Ja mam z paletki Lovely Choco Bones. Po prostu to jest mój jedyny cień, który ma denko i chciałabym bardzo go po prostu zużyć. Bo aż mnie to fascynuje, że jakiś mój cień w końcu ma denko. A niektórzy ludzie to kurde potrafią w miesiąc taki beżowy zużyć. Wow. Ogólnie trudno było mi wybrać jeden taki makijaż oka, który byłby takim moim codziennym, żebym dawała wam jakieś tipy i w ogóle, bo ja ogólnie bardzo szaleję z oczami i nawet jak robię taki basic, basic makijaż, to nie nazwałam tego moim codziennym makijażem, bo robię coś takiego powiedzmy raz, dwa razy w miesiącu. I oczywiście trzeba iść z kolorem, więc użyję mojej ukochanej palety Be Perfect Carnival Interstellar. I ogólnie trudno będzie mi tutaj pokazywać cienie, ale o Jezu. No dobra, czy ja mogę to wygiąć? Mogę. Ten cień, najciemniejszy tutaj fenomen w samym rogu, to po prostu będę z niego robiła kreskę. I potem to rozblenduję. Bo bardzo lubię akurat taki kształt.
W ogóle miałam zdradzać moje sekrety i <laughs> chciałam też, żebyście coś widzieli, więc ja jak robię kreski, ogólnie jak nie wiecie, jak robić jaskółkę, a macie w miarę symetryczne oczy, czego ja nie mam, to przykładacie sobie pędzel, taki właśnie cienki, jak macie tutaj już końcówkę dolnej powieki i po prostu suniecie dalej. Mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłam. No u mnie nie jest równo, bo ja mam niesymetryczne oczy i zawsze zaczynam od tego, a potem sobie to dopasowuję do tego drugiego. Aczkolwiek dzisiaj nie wiem, czemu o tym zapomniałam. I potem już sobie jedziecie z powrotem do górnej powieki. Mam nadzieję, że to w miarę widzicie. Bo jednak nagrywanie jak się maluje, to nie jest aż takie proste. Dobra, jak już mam kreseczki. Oczywiście no ta jest, wygląda, jakby była trochę niżej, bo mam nierówne oczy, a zapomniałam, żeby to jakoś <laughs> ogarnąć. To biorę sobie cień Conspiracy. Możecie sobie przewinąć, żeby zobaczyć, który to jest, bo ja i montaż i ogólnie ten pędzelek nie był brudny. Aczkolwiek farbują niestety te cienie z tej palety. I chcę sobie rozblendować granice tej kreski tym cieniem. I to było wszystko takie bardziej rozmyte i przeciągam sobie od razu też na dół powiekę. Dobra, jeszcze dołożyłam trochę tego cienia. I teraz będę przeciągała sobie te kreski do kącika. No. Dobra, jak już oczy wyglądają tak, to dołożę sobie jeszcze tylko błysku. A błysk będzie z palety Sista Magic Mio, której nie mogę przechylić, ponieważ mam rozwalony cień. Widać tutaj na załączonym obrazku, ale ja będę używała tego brokatu, który się nazywa Au. Laura, okej. Nie widziałam tego L. To tutaj. I po prostu nabieram go sobie trochę na palec, sobie przykładam i jego jest już mega dużo. I wklepuję delikatnie w powiekę.
Żeby coś jednak, wiecie, na tym oku się działo, błyszczało. I przeciągam go sobie bardzo wysoko. Ja w ogóle bardzo lubię przeciągać te błyski. Bo też przez to, że mam opadającą powiekę, jakbym faktycznie nakładała tylko na ruchomą powiekę, to w momencie, w którym mam oczy tak, to by tego błysku nie było za bardzo widać, a tak to przynajmniej, wiecie, cały czas się coś tam błyszczy. Jeszcze trochę dołożę na tą drugą. No, na tą drugą powiekę. Okej, z cieni i brokatów to by było na tyle, więc teraz przejdę do wytuszowania rzęs moją ulubioną maskarą Sky High. Ja preferuję tą czarniejszą. Ale się już w ogóle kończę. Zamówiłam nowe opakowanie, ale coś chyba nie chcę wysłać mojego zamówienia. No i po prostu, ja w ogóle wiem, że bardzo dużo osób tak te rzęsy tuszuje, że je tak robi. A ja zawsze robiłam tak na prosto, że nigdy ich tak nie szczotkowałam. I nie wiem, w sensie daje to moim zdaniem ten sam efekt. I tyle. W ogóle też opanowałam sztukę malowania rzęs bez otwierania ust. I nie pytajcie, jak to zrobiłam, po prostu miałam bardzo silną wolę i się pilnowałam. Muszę jeszcze sobie te ostatnie rzęsy zawsze tak wyciągnąć. Dobra, jak oczy już są całkowicie zrobione, mogę przejść do twarzy. I zawsze używam, w sensie no może nie zawsze, ale od dłuższego czasu znowu wróciłam do mojej bazy nawilżającej z Bielendy, bo ja po prostu lubię bardzo dodatkowe nawilżenie. I kiedyś miałam ogólnie takie podkłady, które faktycznie na tej bazie lepiej wyglądały. Gdzie wtedy też już miałam spoko pielęgnację, więc no jakby im bardziej nawilżona cera, tym lepiej to wygląda. Zwłaszcza ciężkie podkłady. Może wiecie, jak ta baza była strasznie tłusta, może by się to nie sprawdzało, ale na nawilżoną cerę, na przykład mam taki z L'Oreala, ten Infallible, o wiele lepiej wygląda. Dobra, jeżeli chodzi o podkład, to ja bardzo lubię ten upiększacz z Glam Shopu. Nie wiem, czy on się rozwarstwia, ale zawsze wolę go wstrząsnąć i on jest cudowny, ale ma tak okropne opakowanie, z którego mi się wszystko zawsze wylewa. I wiem, że to jest strasznie niehigieniczne, ale po prostu muszę zawsze zebrać nadmiar z tej pipety, żeby mi się to... Dobra, muszę go trochę wylać na to.
Żeby po prostu mi się tam nie wylewało nic. I oczywiście wklepuję gąbeczką. W ogóle wyglądam, jakbym nie miała nic na twarzy, ale w sensie kolorek trochę się trochę delikatnie zmienił. Ale taki efekt lubię najbardziej. I teraz już przejdę do korektora i z tym podkładem bardzo lubię używać tego Bare With Me z NYXa. Ja mam w odcieniu chyba najjaśniejszym. Nie wiem, jakie to jest. I ja nawet nie wyciskam sobie jednej pompki, to jest mniej niż jedna pompka. I po prostu sobie daję trochę pod oczy. I jeszcze mi się zostało trochę na palcu, więc sobie tu wklepuję. Bardzo lubię w ogóle właśnie tak wyciągać i to jest tutaj macie takie wszystko snatched. Niby naturalny makijaż, ale trochę tam się można dokonturować. Oczywiście nie wklepuję tego samym palcem, tylko reszka w brodę. I gąbeczka. Korektor też mnie trochę rozjaśnił, jeżeli chodzi o okolice pod oczami. A teraz używam mojego ulubionego kremowego bronzera z Eveline Choco Glamour. Trochę łapię na to ostrość, ale tak tylko trochę. Ja mam w tym chłodniejszym cieniu 02 i jestem szczerze ciekawa, bo on ogólnie widziałam u niektórych wyglądał wręcz szaro. U mnie wyglądał oczywiście ciepło, ale się opaliłam i może będzie chłodniej. Może na coś liczę. Nie, nie jest chłodniej. <laughs> Ale cieplejszy inny bronzer, który posiadam, był chłodniejszy ostatnio, jak go używałam, więc nie wiem, o co chodzi, ale no konturuję się. Ja też ten kontur nakładam dosyć wysoko, żeby faktycznie wyszczuplić trochę. No też może nie tyle co wyszczuplić, co podkreślić moje kości policzkowe, bo uważam, że mam całkiem ładne. Jeżeli słyszycie teraz czajnik w tle, to bardzo Was przepraszam. Tu mam wrażenie, że wyszło mu bardziej intensywnie, więc w takim razie doklepię to gąbeczką. Bo ja normalnie używam pędzli na co dzień do kremowego konturowania, dlatego że gąbeczka nie ma takiej precyzji. A no ja strasznie nie lubię, jak mam bronzer dosyć nisko, więc no muszę po prostu się pilnować. Po prostu tu dołożę jeszcze z pędzelka. No i też gąbeczka zabiera bardzo dużo krycia i produktu i wszystkiego, więc no. A jak mam taką resztkę, to nakładam sobie trochę na boki nosa. Normalnie też nakładałabym na czoło, aczkolwiek mam grzywkę, którą spięłam, więc i tak nikt nie zobaczy, że mam tam bronzer. Po co go tam nakładać?
Teraz już mogę przejść do mojego ulubionego kroku, czyli różu. Ja mam ten róż z Rare Beauty w odcieniu Hope, ten najbardziej popularnym. Ja go nakładam prosto z opakowania, ale w ogóle nie jakby jak macie tą do nakładania, tylko tak jak możecie teraz zobaczyć samym tą taką końcóweczką dzióbkiem i mam taką kropeczkę. I z drugiej strony od razu daję sobie też kropeczkę, czego nie widzicie, <laughs> przepraszam. I ogólnie tyle starczy, bo też nakładam oczywiście pędzelkiem do precyzji. Takim dosyć oczywiście zbitym. I sobie właśnie cień rozwaliłam w paletce, fajnie, fajnie. Super. I blenduję. Przeciągam go dosyć wysoko. W miejsce w sumie rozświetlacza. Trochę. I tutaj, żeby to wyglądało naturalnie, jakbym faktycznie była po prostu zaróżowiona. Ja ogólnie bardzo lubię kremowe konturowanie, przez to jak po prostu pięknie się wtapia w twarz. I nawet pędzlem. Teraz wiecie, no ten róż jest trochę intensywny. Tutaj sobie jeszcze doklepię, tylko bo jest mocniej z tej strony, ale no ostatnio znowu zaczęłam używać pudrowych produktów. I to nie jest to. Zdecydowanie to nie jest to. Róż był ostatnim takim kremowym produktem, który nakładam na twarz i teraz nakładam sobie puder z My Secret Under Eye. I ogólnie ja bardzo lubię, także sobie wysypię ten puder. On mi się kończy w ogóle. Ja bardzo lubię nakładać go takim wachlarzykiem. To jest po prostu cudo. Bo gąbeczka jest za mocna, a ten pędzelek daje mi precyzję i mogę go faktycznie sobie tutaj ładnie wklepać. Tak, to jest w ogóle puder, który bardzo ładnie też utrwala. I wtedy biorę sobie, jak mam taką resztkę, to po prostu biorę sobie większy pędzel i takie moje miejsca typu nos, który mi się strasznie wyświeca, broda i środek czoła, to po prostu sobie tą resztkę wklepuję. Nawet widać, jak mi to ładnie też zmatowiło tutaj od razu te okolice. No. Tego różu jakoś super nie widać w kamerze, ale no zawsze po prostu kamera mocno zjada. Teraz mogę przejść do zasetowania całej twarzy i do tego używam pudru z Wibo, którego niestety nie da się już kupić. A to jest tak cudowny puder, bo on jest rozświetlający, ale tak mocno utrwala, że jak ten podkład właśnie mój, ten upiększacz, on nie jest jakoś super trwały i niestety no się potrafi mocno skurczysyn wyświecić na koniec dnia i spływać w ogóle, bo on tak nie zastyga.
Tak, ten puder, pomimo tego, że właśnie odbija światło, on tak dobrze utrwala. Nakładam go po prostu na calusieńką twarz. Nawet tam, gdzie wcześniej, no może nie pod oczy, ale no blisko oczu i tam, gdzie wcześniej nałożyłam też tamten puder. To jest dodatkowe utrwalenie. No. Po pudrze zawsze używam mgiełki i ja akurat mam tą Wibo we współpracy ze Stysiem, która też już jest niedostępna. Aczkolwiek ona jest rozświetlająca. Trzeba ją wstrząsnąć. Wiem, że źle powiedziałam. Bardzo daleko się spryskać. Dobra. Jezu. Zawsze muszę pamiętać, żeby przez chwilę nie oddychać, bo ona ma taki zapach. <coughs> Bo właśnie. Ale no, trochę odświeża ten make-up. Jak ta mgiełka będzie sobie teraz troszeczkę podsychała, to ja będę robiła brwi. I do brwi użyję tego żelu z Claresy True Glue. To jest najważniejsze w tym żelu, bo jakby no nie zobaczycie, ile się tego nakłada, ale tego nakłada się ogromną ilością. I zawsze trzeba po prostu sobie ten nadmiar ściągnąć. Zwłaszcza, że mi w ogóle po ściągnięciu to wystarcza na dwie brwi. I na początku po prostu sobie nakładam ten żel bez jakiejś większej filozofii, bez jakiegoś większego starania się właśnie na dwie brwi, bo nadal jest tego po prostu strasznie dużo. I jak mam ten żel już nałożony na te brwi, to tej szczoteczce już podziękujemy, żeby nie dokładać sobie jeszcze większej ilości produktu. I biorę sobie szczoteczkę od kredki do brwi. W tym momencie po prostu już układam moje brwi w taki sposób, jak mi się podoba. I ogólnie u mnie, jeżeli chodzi o brwi, to by było na tyle w sumie, bo ta kredka to w ogóle jest zaschnięta, bo jest taka stara, ale mam tylko dla grzybyczka. Czasami sobie dorysowuję włoski i tu by się może troszeczkę przydało, ale jestem leniwa, mam ładne brwi, używam tylko żelu. I teraz mój ulubiony krok, mój ulubiony rozświetlacz Turbo Highlight z Glam Shopu, który niestety jest już niedostępny. Aczkolwiek jest to moje cudo, mój ukochany rozświetlacz i nakładam go sobie takim dosyć mocno zbitym pędzelkiem i po prostu wmasowuję ten pędzelek. No widzicie, jak jest intensywny.
I złoty. Bardzo lubię złote rozświetlacze. I ja go tylko nakładam na szczyty kości jarzmowej, policzkowej. Nie pamiętam. Jezus Maria. Te youtuberki już tak dawno nie nagrywają tych takich tutoriali, że już nie pamiętam, jak to tam się nazywało. No i czasami trochę na ten łuk Kupidyna. I tylko tyle. That's it. I już ostatnia rzecz, czyli usta, i założyłam specjalnie okulary, żeby po prostu widzieć, jak to robię. I może ten lip combo nie będzie jakoś super pasowało do tych oczu, bo będzie troszkę za jasne, aczkolwiek to jest moja ukochana konturówka z NYXa. Mamy w odcieniu Neutral Peekaboo. I jest temperowana, bo takie preferuję, żeby nie była za miękka. I po prostu obrysowuję sobie moje usta. Trochę sobie jeszcze koloruję w środku, żeby to nie była taka chamska linia. Zwłaszcza, że to, co przyjdzie na te usta, nie ma koloru. Więc jakiś blend, powiedzmy, że jest. I teraz mój ukochany błyszczyk Eveline Variete w odcieniu 01. To jest najcudowniejszy błyszczyk. On jest mentolowy, więc on jest takie uczucie chłodzenia. To jest najcudowniejsze, co mnie spotkało. Ja na szybko jeszcze tylko włosy ogarnę i już kończymy. No, zdecydowanie mogłam zostawić na nagrywanie i makijaż moje włosy w wałku, zamiast je spinać, ale pomijmy ten fakt. Makijaż prezentuje się tak. Jeszcze błyszczyk w ogóle zaczął działać i mam teraz troszkę ciemniejsze usta. Co jest super, bo jestem strasznie blada i moje usta <laughs> zawsze też są strasznie blade. A tak wszystko widać i to była moja makijażowa rutyna. Dziękuję za oglądanie. Nie dziękuję Vogue'owi za to, że mnie nie zaprosił. No cóż, jeżeli filmik Wam się podobał, no to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, skomentować, wejść na mój kanał i w ogóle wszystko. Ale no wiem, że takie rzeczy po prostu pomagają w rozwojowi, więc no mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego i na razie.